No witam w czasach apokalipsy. No niestety, do chaty Romanki no już przez miesiąc nikt nie przyjechał. No i nie wiadomo, kiedy wrócą turyści. No ale w międzyczasie muszę coś działać, żeby nie zwariować. Moim zdaniem inni ludzie mają jeszcze gorzej, ja jakoś muszę przeczekać. A w międzyczasie co robię? No, zbieram sok z brzozy. Mówią, że dobry na odporność. Można sobie tam poczytać. Ponoć jest bardzo, z tego co piszą w internecie, jest bardzo zajebisty. Ponoć można wyleczyć raka płuc z niego, pijąc ten sok. No, myślę, że w czasach zarazy jest super pić coś takiego. Jak ktoś tam ma swoje brzozy, to jak tu są na moim terenie, to można sobie codziennie pobrać trochę i leczyć się. No, panuje taka psychoza strachu, że ludzie dosłownie się posrali i wykupili cały papier toaletowy. Ja tam w razie czego jeszcze papier mam, ale w razie czego jakby brakło, to mogę wam coś podpowiedzieć, taką fajną rzecz, że można nazbierać sobie takiego mchu. Jest bardziej delikatniejszy i fajniejszy. To tak ten. No. No i co tu wam jeszcze powiedzieć ciekawego? No, będę ten. W międzyczasie to tu na swoim terenie trochę wycinam krzaki. Tak. No i będę ten. Będę. No zabrałem się za robotę w tym, bo będę tu urządzał sad. No tu już jakiś agres posadziłem w międzyczasie.
Agrest. Tam jest wiśnia kaukawska. Tu mam dwa krzaczki takie. Tu mam jagodę goi. Tu mam czarną porzeczkę. Coś tam jeszcze posadzę. No tak powoli, powoli. No i w międzyczasie karczuję te krzaki. Będą gałęzie na ognisko, jak turyści wrócą. Albo wezmę, nie wiem, trochę zrębki z tego zrobię. W zeszłym tygodniu zwaliłem to tu rusztowanie z tyłu chaty. No i udało obić mi się te murłaty błazerią trochę. No a z pozostałości tego rusztowania to będę budował kompostownik. O. Niestety wychodek. O, patrzcie, papier toaletowy tu jest. Nikt go nie zajebał. Nieźle, bogaty jestem. Ktoś sobie będzie brał, weźmie ten wychodek, bo już nie jest tu potrzebny. A ja będę budował kompostownik tam z tyłu, żeby sobie tą materię organiczną przerabiać na nawóz. Będę teraz, zaraz się zabieram, tu mam jakieś belki i w tym miejscu sobie zrobię. Wyrównam trochę ten teren. Te pniaki tu trochę wykarczuję, wyrównam, no i tu wybuduję. To jest taki plan na dziś, że dziś zacznę. W środku na razie nic wam nie będę pokazywał, bo nic się tam nie dzieje, nic tam na razie nie robię. No niestety, żebym zaczął coś dalej działać w środku, to no niestety trzeba poczekać na lepsze czasy. Na razie w środku nic nie robię, tylko tak działam z ogrodem. Idę tam robić ten kompostownik.
To jest jedyne sensowne miejsce w ogrodzie na ten kompostownik. Takie w rogu z tyłu. No ale tu mam takiego pnia. I muszę go wykopać najpierw, żeby tu na nim i wyrównać trochę teren. No ale nie idzie to za bardzo. Jest tak ciężko siedzi. No trochę mi to zajmie. No trzymajcie kciuki. Pewnie nie wiem, czy dzisiaj się z nim uporam, no ale muszę. Powiem tak, że przy takiej robocie to dobrze łyknąć sobie takiego soku brzozowego. Bardzo zajebiście smakuje. Jeszcze chwila, już będę miał wykopany ten pniak. Naprawdę dobre, ale zimne takie. Zmordowałem dziada. Dziura niezła. Ale nic, trochę zasypię, wyrównam teren. Tu trochę. No i zacznę budować. No witam kolejnego dnia. Wczoraj już nie kręciłem nic, wczoraj tam skończyłem. Dokręcałem, zapomniałem dokręcić. Tak wygląda gotowy kompostownik. Wiem, że trochę taki z szapy, ale myślę, że spoko. Tu będę wrzucał i ten, a jak ten, to będę przerzucał do drugiej komory i będę mieszał z ziemią. No i zachęcam wszystkich do robienia. Róbcie sobie kompostowniki, bo to fajna rzecz. Jeszcze jak mi się tu trochę uzbiera materii, takiej już materiału, jakichś odpadów, liści i różnych roślin, to sobie dokupię dżownice kalifornijskie, żeby mi szybciej przerabiały ten kompost. No, a tak poza tym, no nic, no, Mam nadzieję, że więcej filmików będę nagrywał, jak będzie można znowu chodzić po górach i z jakichś szlaków coś ten. Na razie czekamy, aż zaraza ustąpi. No i czekam na turystów, nie? Pamiętajcie, jak minie zaraza, nie zapominajcie odwiedzić chaty Romanki. I no, trzymajcie się. Czekamy na lepsze czasy wszyscy. Cześć.